Ergonomia w miejscu pracy odgrywa kluczową rolę w zapewnieniu zdrowia, komfortu i wydajności pracowników. Ergonomia odnosi się do dostosowywania miejsca pracy, sprzętu, narzędzi i procedur do możliwości fizycznych, umysłowych i psychologicznych pracowników w celu zapewnienia im optymalnych warunków pracy. Siedzący tryb życia, szczególnie gdy jest związany z długotrwałym spędzaniem czasu w biurze lub przed komputerem, wpływa negatywnie na nasze zdrowie. Oto niektóre z potencjalnych negatywnych skutków siedzącego trybu życia. Bóle pleców i kręgosłupa. Praca w siedzącej pozycji przez dłuższy okres czasu może prowadzić do niewłaściwej postawy, co będzie obciążać nasz kręgosłup oraz może skutkować dolegliwościami bólowymi w obrębie pleców i problemami z kręgosłupem. Długotrwała praca przy komputerze może zwiększać ryzyko wystąpienia zespołów cieśni, zwłaszcza w obrębie nadgarstków i rąk. Siedzący tryb życia może ograniczać aktywność fizyczną pracowników, co może prowadzić do osłabienia ich mięśni i negatywnie wpływać na ich ogólną kondycję fizyczną. Z kolei brak aktywności fizycznej i siedzący tryb życia najczęściej prowadzą do nadwagi i otyłości, która z kolei jest powiązana z wieloma chorobami przewlekłymi, takimi jak cukrzyca, choroby serca czy nadciśnienie. Zaburzenia układu krążenia. Długi czas spędzony w pozycji siedzącej może wpływać na krążenie krwi, co może w dłuższej perspektywie czasu zwiększyć ryzyko problemów z układem sercowo-naczyniowym. Pracownicy, którzy wykonują pracę w pozycji siedzącej, mogą także doświadczać spadku wydajności i koncentracji, co może wpływać na jakość ich pracy i zadowolenie z jej efektów. Poprawiając ergonomię w miejscu pracy, można zminimalizować ryzyko wystąpienia urazów, dolegliwości bólowych i kontuzji spowodowanych przez nieprawidłowe pozycje ciała przyjmowane przez pracowników w czasie pracy, długotrwałe siedzenie w jednej pozycji czy powtarzające się ruchy kończyn. Dodatkowo ergonomia sprzyja bardziej efektywnej i wydajnej pracy pracowników, zmniejszając ilość popełnianych przez nich podczas pracy błędów. Dostosowanie stanowiska pracy do indywidualnych potrzeb pracowników pozwala na bardziej efektywne wykonywanie ich zadań, zmniejszając jednocześnie zmęczenie, znużenie i poprawiając skupienie na wykonywanych czynnościach. Tym samym zmniejszając liczbę potencjalnych urazów i problemów zdrowotnych związanych z pracą, prowadzi do zmniejszenia absencji i realnego obniżenia kosztów związanych z leczeniem i zastępstwami pracowników.
Poprawa warunków ergonomicznych środowiska pracy może zwiększyć zaangażowanie pracowników, co przełoży się na ich większą satysfakcję z pracy i lojalność wobec firmy. Wdrażanie zasad ergonomii może w pierwszym etapie wymagać inwestycji w odpowiedni sprzęt, meble i szkolenia pracowników, ale długofalowe korzyści dla zdrowia pracowników i zwiększenie efektywności pracy są bezcenne. Zarówno pracodawcy, jak i pracownicy mają interes w dbaniu o odpowiednią ergonomię w miejscu pracy, co przyczynia się do stworzenia bezpiecznego, wydajnego i przyjemnego środowiska pracy. Aby unikać negatywnych skutków siedzącego trybu życia na zdrowie pracowników, warto zastosować choćby kilka z niżej przedstawionych rozwiązań ergonomicznych w miejscu pracy. Dopasowanie stanowiska pracy poprzez zapewnienie odpowiedniej wysokości i ustawienia elementów wyposażenia, w tym krzesła, monitora komputera, klawiatury i myszki, co pozwoli na utrzymanie prawidłowej postawy ciała. Zachęcanie pracowników do robienia krótkich przerw i wykonywania prostych ćwiczeń rozciągających podczas pracy, co może pomóc w przerwaniu długiego siedzenia i zachęcić ich do aktywności fizycznej. W tym przypadku bardzo pomocna może okazać się przemyślana infrastruktura miejsca pracy. Inwestycja w ergonomiczne meble i akcesoria, takie jak ergonomiczne krzesła, stoliki, podnóżki, uchwyty na dokumenty czy podstawki pod monitor, mogą znacznie poprawić komfort pracy pracowników. Pracodawca powinien zadbać o to, aby przestrzeń wokół stanowiska pracy była odpowiednio zorganizowana, tak aby pracownik mógł swobodnie poruszać się i zmieniać swoją pozycję ciała podczas pracy. Zadbaj o odpowiednie szerokości przejść pomiędzy stanowiskami czy dojść do konkretnych stanowisk pracy. Organizowanie przez pracodawcę szkoleń z zakresu ergonomii oraz zwiększanie świadomości znaczenia aktywności fizycznej oraz przyjmowanie odpowiedniej postawy ciała podczas pracy powinny znacząco poprawić komfort pracy pracowników na każdym stanowisku. W niektórych miejscach pracy warto rozważyć wprowadzenie stołów do pracy w pozycji stojącej lub stołów regulowanych, które pozwolą na łączenie naprzemienne pracy w pozycji siedzącej z pracą w pozycji stojącej. Takie rozwiązania mogą pomóc w zmniejszeniu ilości czasu spędzonego w pozycji siedzącej i poprawić nie tylko komfort pracy, ale i życia pracownika. Ergonomia ma kluczowe znaczenie dla zapewnienia zdrowia i komfortu pracowników, zwłaszcza w przypadku siedzącego trybu życia. Dbałość o odpowiednie ustawienie stanowisk pracy, regularną aktywność fizyczną i edukację pracowników w zakresie ergonomii mogą pomóc w przyszłości uniknąć negatywnych skutków zdrowotnych wynikających z długotrwałego siedzenia w miejscu pracy.